Życie to loteria, a ja postanowiłem zagrać w bank.
A więc, po ponad dekadzie budowania statków, spawania, konstruowania maszyn i narzędzi, po latach zdobywania licznych uprawnień, nieustannego doskonalenia się i stawiania czoła skomplikowanym wyzwaniom, po setkach wykonanych zleceń i ukończonych projektów, trosce o zespół, inwentarz i kalendarz, a w następstwie mierzeniu się z presją i odpowiedzialnością, pomimo satysfakcjonującej pracy, niezapomnianych chwil, spektakularnych widoków i przyjaźni, które przetrwają lata, nadszedł czas na prawdziwą rewolucję, zmianę, która zdefiniuje wszystko na nowo. Pewnego piątkowego popołudnia, siedząc po pracy w domu na cichej holenderskiej prowincji, odebrałem telefon od agenta nieruchomości. Mamy klienta. Jest zdecydowany. Po chwili zastanowienia podjąłem decyzję. Nie minęło nawet dosłownie dwadzieścia godzin, a samochód był już wypakowany po brzegi, a ja gotowy do wyjazdu. Podróż przebiegła gładko jak kot po świeżo umytej podłodze i dwanaście godzin później byłem już w domu. I tak oto zaczęła się przygoda. Prawo jazdy, uprawnienia, otwarcie firmy i na koniec wisienka na torcie, zakup tego unikalnego, jedynego w Polsce i na świecie czterystuosiemdziesięciokonnego ciągnika siodłowego marki R A F X G.
Witajcie, drodzy widzowie. W tym filmie postaram się odpowiedzieć na cztery podstawowe pytania. Dlaczego D A F, dlaczego transport, dlaczego YouTube i co dalej? Ale może na początek się przedstawię, bo wy już co nieco o mnie wiecie, a jeszcze się nie zapoznaliśmy. Tak więc ja jestem Rafał, a wy oglądacie kanał RAFadventures, czyli trucking bez spiny. Spieszę z wyjaśnieniem. Adventures, czyli przygody. Cały proces powstania kanału Trucking bez spiny to właśnie jedna wielka przygoda, o czym zdążycie się przekonać na własne oczy. Ale wracając do sedna. Dlaczego D A F? Pomysł na D A F-a urodził się znienacka. Kiedy spacerowałem sobie z moją dziewczyną Joanną po targach transportu i logistyki, byliśmy już prawie zdecydowani na Mana D G X-a, ale wciąż zaglądaliśmy do innych ciężarówek. Przewinął się Mercedes, Volvo, Scania, a jak wsiedliśmy do czerwonego D A F-a X G plusa, to było jak strzał Amora. Jakby deska rozdzielcza powiedziała: stary, jedziemy po marzenia. Jakby ktoś wszczepił mi do głowy chip z napisem D A F only. Przestronna kabina, ergonomia i ekonomia przesądziły o wyborze. To nie była decyzja, to była oczywistość.
A w ogóle dlaczego transport? Zawsze lubiłem prowadzić pojazdy. Pamiętam, jak będąc jeszcze młodym chłopcem, ledwo dosięgającym do pedałów, przyparkowywałem z uciechą samochód rodziców co parę minut w lesie tuż za nimi, kiedy oni ochoczo, dla relaksu, zbierali sobie grzyby. Czemu więc nie spróbować, pomyślałem. No i jestem. YouTube fascynował mnie od najmłodszych lat. Przez długi czas nosiłem się z zamiarem założenia własnego kanału. Trochę z nieśmiałości, trochę z braku czasu, ciągle to odkładałem, ale w końcu zacząłem nagrywać. Najpierw pojedyncze ujęcia, a potem coraz więcej i więcej. Z tych spontanicznych, czasami chaotycznych nagrań powstało pierwsze intro kanału, taki surowy kolaż codzienności spawacza. Bez udawania, bez reżyserii, po prostu życie. I co dalej? Moim marzeniem jest pokazać Wam drogę, którą będę przechodził. Drogę, którą każdy może przejść, kto zdecyduje się na coś nowego. Na coś, co wykracza poza to, co znamy. To nie o celach, które się osiąga, ale o tej drodze, która sprawia, że codziennie stajemy się lepsi. To o podejmowaniu wyzwań, które stawiają nas przed nowymi możliwościami, o przekraczaniu granic, które sami sobie postawiliśmy. A w następnym odcinku pokażę Wam, jak zabieramy się za modyfikację D A F a. Będzie tu zbiornik na wodę, boiler elektryczny, przetwornica, mikrofalówka i wysięka na koniu, czyli internet satelitarny Starlink. Oglądajcie, subskrybujcie i jeszcze dzwoneczek, wiadomo. A tak a propos dzwoneczka, wiecie, że ja jeszcze nigdy, a korzystam z YouTube'a już od około dwudziestu lat, nigdy nie zebrałem się na to, żeby go nacisnąć, albo żaden YouTuber nie wywarł na mnie takiego wrażenia, żeby to zrobić, albo po prostu tak przyzwyczajony jestem do sprawdzania głównej. Tam też widać, kto co wrzucił ostatnio. A wy? Korzystacie z dzwoneczka? To dajcie znać w komentarzach. A tymczasem ja rozstawiam kamery, bo jedzie kolega Łukasz, z którym obadamy, jak zrobimy odwodnienie schowka w razie gdyby był wyciek ze zbiornika, żeby nie zalało kabiny.
trzydzieści siedem, ewentualnie trzydzieści siedem litrów. To będzie taki sam wymiary, ale będzie niższy na dwadzieścia trzy, nie? O. Wiesz, on jest odporny, bo to jest typowo jachtowy, nie? Włoska firma, typowo jachtowy. I ten zbiornik masz o tyle dobrze, że masz potężną pokrywę, do której masz wszystkie, wiesz, zasilania, pompy i tak dalej. Jego raz na jakiś czas możesz sobie wyjąć, rozkręcić, całego dobrze umyć, nie? O, a innych zbiorników nie umyjesz. I to jest wszystko
O, no fajne, jest ciężki i z grubego, grubego tworzywa, no.
gruby, grube, grube, grube tworzywo.
I nie ma takiej możliwości, żeby sam z siebie się rozstrzelił od samego jakichś tam zmian temperatur, czy
Żeby sam z siebie pękł, tak. Mhm. Dokładnie. No jeszcze, no i to była taka opcja. Chyba że jeszcze taki zwykły z mniejszym, bez, bez możliwości czyszczenia.
jeżeli ten by się dało zamontować tak, żeby się dało o, o, napełniać od góry i wszystko byłoby wygodne, no to weźmiemy tego.
Da. Dobra, wszystko wiemy.
Wszystko wiemy.
Pasuje?
No, czyli tu będzie zbiornik, tu będzie boiler i wszystko.
Wczorajsze pomiary mamy już ogarnięte, wszystko zgodnie z planem. W przyszłym tygodniu startujemy z montażem, ale dzisiaj mamy coś innego na tapecie. Dzisiaj bierzemy się za zabezpieczenie zbiornika paliwa. Temat niby prosty, ale bardzo ważny, bo nawet przy jednym zestawie szkoda byłoby stracić cały zapas paliwa w jedną noc. Mam tutaj taki gadżet od pewnej firmy, której nazwy nie będę zdradzał, znaczy pewnie i tak będzie widać. Jest to element z tworzywa technopolimerowego, który montuje się pod korkiem wlewowym. Ale po co? Chodzi o sytuację, gdy ktoś chciałby dobrać się do wlewu paliwa z zewnątrz. Ta blokada ma skutecznie to utrudnić. Producent chwali się, że ten element daje lepszy przepływ niż u konkurencji, ponoć aż sto dwadzieścia litrów na minutę, a standardem jest rzekomo dziewięćdziesiąt. Brzmi dobrze, ale wiecie, jak to jest z katalogami. Ma też pasować do oryginalnego korka i właśnie to dzisiaj sprawdzimy. Zobaczymy, czy faktycznie pasuje, jak to wygląda z montażem i czy rzeczywiście można nalewać szybciej, a może to tylko marketingowy bajer. No to zobaczymy, czy to coś więcej niż ładny opis w katalogu. Także zobaczcie sobie kawę, a ja jadę do mechanika. Jesteśmy na miejscu. Idę pogadać z chłopakami z biura na temat instalacji. Siemanko. Telewizja T V N.
To jest tylko to? Nic innego nie masz?
No, no. Dwa mam takie.
Czekaj, czekaj.
Tak, to trzeba będzie rozkręcić, żeby ta blaszka się zrobiła większa.
Znaczy nie, ją będzie trzeba w ogóle wywalić tą blaszkę. To jest zapinany tu worek.
No tak, tą blaszkę tutaj tą śrubką i tą śrubką będzie trzeba odkręcić i wtedy to włożyć, ale jak ktoś zapina, tam nie było instrukcji montażu, tylko jest puste pudełko, a nie, jest jakiś papier
W jakim sklepie to jest to kupować?
w internecie. To ma normalnie numer części i to się wkłada, jak się tankuje dla osobówki, a tak bez tego to jest dla tira, ten większy, nie?
Mhm. Bo to jest ogólnie, nie?
No.
To ogólnie ci powiem tak. To ogólnie to ci praktycznie w niczym nie pomoże, nie? To ci jeszcze przeszkodzi, to co kupisz teraz, nie?
Dlaczego?
Bo to, to się w żaden sposób nie blokuje.
Nie, no blokuje przed wężykiem, przed włożeniem wężyka.
Tak, tylko wiesz, o co chodzi? Jak ktoś przyjdzie, nie?
No.
Ty sobie w tu zapniesz korek, powiedzmy, zapinasz sobie korek, ale ktoś to weźmie, bo to jest tylko przekręcane.
No.
I tak to zostaje. Tego nie blokujesz niczym. To w żaden sposób.
No jak to nie, nie blokuje się? Tu są jakieś...
Ja twierdzę, że nie.
Bo to jest pływakowe, nie?
Tak, ale tu się blokuje, nie?
Tak.
Ale tutaj ci nikt nie wsadzi.
Tak.
Ktoś podejdzie, ci to przekręci i wyciągnie.
No ale to byłoby dziwne, jakby zrobili taką część za dwieście pięćdziesiąt złotych, która by się dało wykręcić i wyciągnąć.
No właśnie nie wiem.
A tego się czasem nie ściąga i na te śruby się tego nie montuje do środka i wtedy się to nie wpycha raz, że już później nie idzie tego wyjąć? Że jest jednostronnie wpychane?
Nie wiem, w ogóle to takie jest chyba dziwne, powiem ci, bo tak teoretycznie mówiąc, to ja w ogóle tego nie ten, nie montowałem, wiesz? Masz nawet instrukcję. Wkładasz.
No, one, two. Tak, ale mi się wydaje, że to jest... Y, później już nie da się tego wykręcić w momencie, kiedy się zrobi tu i po to jest plomba.
No plomba to nie, to, to, to nie jest żadna plomba, bo to jest kawałek papieru może.
To jest kawałek papieru, tak, tak.
No, że go sobie wytegowujesz, nie? Dobra, czekaj, idę, przyniosę tu siódemkę, odkręcimy to, nie? To potem jak to przykręci? Nie przykręcisz tego, nie?
Czy ty potrafisz mi powiedzieć, bo w, w fotelu mam za mały pypeć, a to jest za duży i musiałbym mieć przejściówkę z dużego na mniejszy, żeby pistolet sobie podłączyć.
Nie, nie, nie dostaniesz przejściówki. Jak masz oryginalne, oryginalne wyjście w
Nie dostanę? O, to jest chyba M dwanaście albo M dziesięć, a tam jest M osiem.
oryginalne wyjście na to, to muszę sobie kupić oryginalny pistolet.
No. Zastanawiamy się, czy wtedy jak facet przyjdzie i to weźmie, złapie ręką, to czy to się nie odkręci, ale chyba nie, bo to byłoby bez sensu. No nie, tu jest taka opaska metalowa.
Znaczy, to trzeba odkręcić chyba to.
Tak, on już poszedł po ósemkę. Tu jest taka opaska, ale nie rozumiem, do czego ta opaska służy.
Może ona wpadnie w jakieś pozycję i staje.
No i zostanie i już wtedy się tego nie wyciągnie.
Nie widziałem takiego patentu jeszcze.
Jest pływakiem, nie?
Mhm.
Znaczy to nie jest pływak, to jest po prostu, żeby ci nie ten, nie, nie, nie wyssali, nie?
Nie cofało paliwo, nie?
Znaczy w ogóle nie da się tu włożyć wężyka.
No nie, nie, no po to to jest zrobione, nie?
No i dobra, jest zamontowane. Tak to wygląda. Miejmy nadzieję, że będzie działać. Że nie ukradną. Przynajmniej przez pierwsze pięć lat. <laughs> Dobra. Czas wracać do domu, a już jutro na szóstą rano do D A F a zamontować podłokietnik oraz przetwornicę. Piąteczek piątunio. Godzina piąta czterdzieści pięć. Jedziemy do serwisu D A F a na montaż przetwornicy i podłokietnika. Pracującego. Z tej strony jest, z tej strony nie ma. Także a się z tyłu ciśnie za tirem. <laughs> Dobra, dam znać, jak będziemy na miejscu.
Jesteśmy.
Ooh, heaven is a place on earth.
Dafik odstawiony, rzekomo o czternastej ma być z powrotem. Zobaczymy.
Odebraliśmy dafa. Teraz testujemy, jak głośno będzie buczała chłodnia, jakbyśmy podczepili chłodnię. Tak to wygląda. Zamkniemy i będziemy tu załączać. Jest to bardzo skomplikowany proces. Należy przycisnąć ten przycisk i czekać. Co? Nie, nie, nic nie trzeba robić, pani kierowniczko. Nic tam nie trzeba otwierać. Wingardium Leviosa. No. Leviosa. Tak to brzmi. Teraz idziemy zobaczyć do środka. Czy będzie się dało z tym wytrzymać, czy nie. Zamkniemy okna. Dobra. Uuu. Uuu. Tak, powiem Ci, że no w środku jest zdecydowanie lepiej, a jeszcze zważywszy na to, że w pojeździe jest klimatyzacja postojowa i nie trzeba otwierać okien. O, a teraz włączył się tryb chłodzenia na maksa, czyli przed chwilą był tryb e, rozruchowy, ona nie dawała na full, a teraz zobaczymy, jak ona daje na full. O, jak daje na full, no to tutaj się nie da gadać. <laughs> No dobra, a teraz tak. Zobaczymy, czy mogę odjechać, czy jest wszystko ok. Mogę odjechać. Teraz tak jak jeden kolega chłodniarz polecił, spróbujemy odjechać jeden metr i sprawdzić, jak to będzie, jak się odjedzie jeden metr. Jak dla mnie to trochę coś to dało, ale czy dużo to dało? Ale nie, trochę to dało, rzeczywiście. No dobra, spróbujemy jeszcze kawałek odjechać. A teraz rzeczywiście, jak ona jest na full, to nie ma w ogóle, nie przeszkadza to nic. No rzeczywiście nie jest to super komfortowe. Jak się schłodzi, to ona pracuje właśnie tak jak teraz, że przez pierwszą minutę lekko, a później full, na full, tak jak teraz. I wtedy myślę, że pół godziny przestaje buczeć. Dobra, to teraz ją wyłączymy, bo to nie nasze paliwo. Uuu.
I tak to właśnie wygląda. A tak w ogóle to znajdujemy się na placu Dafa. Także jest tu Dafów co niemiara, Volkswagenów, Iveco, kurczę, wszystkie marki. Przetwornicę mamy już zamontowaną. Znajduje się za siedzeniem pasażera. A, prawie jej nie widać. Ma włącznik. O, jak się wyłączy, to nawet robi pik. I dwa gniazda. A z drugiej strony tutaj jest bezpośrednio przewód plusowy i przewód minusowy, bez żadnej izolacji, bez niczego. Nie, fajnie. <laughs> No a cóż, poradzimy sobie. Wyłączam się.
Dzięki, że zostaliście z nami do końca. Mamy nadzieję, że dobrze się bawiliście, bo my na pewno tak. A już w następnym odcinku będzie się działo. Nie przegapcie. Sub, dzwoneczek i do zobaczenia.